No a co to za miejsce jest tutaj? Co to ma być? Tu macie służbę podsłoneczną na takiej wysokości z dala w ogóle od wszystkiego?
Przejechaliśmy teraz z centrum.
To się nazywa podwale, że jesteście? Ja kurwa od godziny za wami jeżdżę? A gdzie Biedronka? Byliście pod Biedronką? Pod Netto? Chuja byliście.
Zgłosiłem na Podwalu, byliśmy na Podwalu.
Co o 12 masz napisane? No czytaj, proszę, proszę.
Markety.
No czytaj, jakie masz. No nie panowie, tak to kurwa my się nie będziemy bawić. Ja nie będę kurwa zjeżdżał kilometry po Lubaniu w pogoni za wami. I tam teraz w przedszkolu kurwa siedzą, piją, zadanie niezrealizowane macie. Proszę o notatniki. Ja tam czekam pół godziny na was. Oni to kurwa są. Koniec, kurwa.